Poniżej skały Próg, jakieś 400 metrów niżej, znajduje się skałka Boulder, taka malutka skałka, Boulder z Okapem. Znajduje się ona na skraju właśnie wzgórza Gapy. Mamy tutaj do czynienia z wystąpieniem dwóch schronisk podskalnych. Jedno schronisko mamy z tej strony. Wygląda to tak. Schronisko należy do schronisk zawaliskowo-szczelinowych. Natomiast drugie schronisko, do którego właśnie za chwilę zajrzymy, też znajduje się w tej samej skalce, dlatego z okapem, bo tu mamy taki okapik, to jest te schronisko. Schronisko numer 2 w skałce Boulderku na skraju Gapy. Mam taką komorę, jak gdyby tutaj, do której można wejść i popatrzeć, jak tutaj nasi byli. Bo tu pracowali robotnicy leśni. Podejrzewam, że w czasie fajrantu albo jak chowali się przed swoim pracodawcą, to właśnie w takich miejscach i umiliali sobie życie, pijąc flaszkę bałtycką, żytnią albo jakąś gorzką żołądkową. Pełno tutaj też zniczy, szkła, co oznacza, że no niestety, ale miejsce te służyło do libacji. Zawsze jak wybieram się w góry, to znajduję rozmaite ciekawe rzeczy, a także i śmieszne. No na przykład tutaj mamy, tak zwane siedlisko dekadencji, czyli po prostu w lecie koczują tutaj rozmaici ludzie, bo tak nasz polski system działa, że ludzie po prostu wychodzą do lasu i budują sobie tego typu szałasy. Niegdyś nawet nakręciłem film o człowieku, który przeprowadził się z miasta, rzucił robotę w mieście i poszedł mieszkać, wykopał sobie jamę w ziemiance i poszedł mieszkać właśnie do ziemi, można powiedzieć.
No, ta historia skończyła się tragicznie, bo ten człowiek później już nie przeżył. Ale zobaczmy, że tutaj właśnie, tu się coś działo. Mamy nawet, o, krupnika, czyli po prostu ktoś tutaj konsumował sobie alkohol. Miska dla psa, bo każdy bezdomny lub taki człowiek, którego wygania los w świat lub w przestrzeń, no musi mieć towarzysza życia, a z drugiej strony musi mieć rozrywkę. A więc widzimy tak, żubr w trawie piszczy, zawsze w Polsce, gdzie idziemy, to żubr w trawie piszczy. Piast i szereg plastiku, czyli, a tutaj mamy zasłonę dymną, żeby nie było widać, czyli osłonę, żeby nie było widać, co tu się dzieje. Kto wie, może w przyszłości nie będziemy chodzili na emeryturę tutaj jak ten osobnik właśnie, który ma tą emeryturę, tylko będziemy mieszkać właśnie w tego typu warunkach. Dlatego, że w Polsce nie będzie, już polski system nie będzie wypłacał ludziom, którzy teraz robią na czarno, emerytur. Więc trzeba będzie sobie jakoś radzić. I tutaj pokazuję egzemplum, przykład, jak będzie można sobie radzić. Jest nawet siedzenie. Trzeba będzie usiąść na takim kamiennym foteliku i dogorywać. Kolejnym miejscem, gdzie występują schroniska skalne i jaskinie szczelinowe, jest okolica skały nad potokiem. Tuż nad Doliną Bobru, Borowego Jaru. Skała nad potokiem to granitognejsowa skałka, u podnóża której właśnie wybija źródło przy większych stanach wód. Skała była eksploatowana wspinaczkowo, tędy między innymi drogi wiodły. Jedno ze schronisk, tu w tym wypadku rumowiskowe, powstało na bazie właśnie tego zapadliska, tego kamienia. I jak widzimy, wypełnia taką niszę, taką pustkę skalną. Są możliwe dwa wejścia tutaj. Nie jest to duże. Drugą, jednak bardziej ciekawą rzeczą jest Tutaj jest pełno komarów, dlatego że tu jest wilgoć, więc one się tutaj po prostu zadomowiły. Patrzmy, co się dzieje. Idziemy, żeby zobaczyć, jak ten strumyk sobie tutaj przesącza się pod skałami. Jest to ciekawe zjawisko właśnie, bo na górze właśnie mamy opad deszczu. Deszcz wsiąka w gąbkę, w glebę, następnie przesiąka aż do spągu skały i sączy się i wybija jako źródło. Jaskinia szczelinowa w skale nad potokiem. Schronisko szczelinowe. Panuje tutaj wilgoć. No i najlepiej zobaczyć to, jakby tutaj właśnie płynęła woda. Wtedy będzie to najbardziej interesujące. Wychodzimy stąd ze środka, jest tu bardzo wąsko. I należy wziąć ubrania do chodzenia po jaskiniach w tym wypadku.